Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, dlaczego kłóciliśmy się? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, gwiazda. Co wychodzi naprzeciw? Osiem pentakli. Wynik, odpowiedź, rada, sąd. Na spodzie talii jest karta umiarkowania i to może być tło czytania. To jest spokój. Sedno, gwiazda. Wrażliwość, spokój, trwanie w błogości, piękny sen. Delikatność nie oznacza bezsilność. Również to jest moc okazywania uczuć. Człowiek wierzy w siłę serca. Człowiek nie potrzebuje wielkich i spektakularnych rzeczy czy doświadczeń. Chce miłości. Chce żyć intensywnie. Człowiek chce zrobić kolejny krok. Patrzy na swoje życie z dużą nadzieją, optymizmem. Człowiek chce głęboko, głębokie zrozumienie, porozumienie. Co wychodzi naprzeciw? Ósemka pentakli. To są zbyt wysokie wymagania. Próżność to jest również próba zmiany partnera dla swojego dobra. Też jest brak lub zła komunikacja między parą. To też jest pośpiech i chęć zdobycia tego partnera. To też jest romans. I również takie szybkie pójście wa bank. Wynik, odpowiedź, rada, sąd ostateczny. Ja zawsze mówię i będę mówić, aby związek trwał. Była zgoda między parą, to para musi wykonać wobec siebie tytaniczną pracę. Muszą być więzi. Para musi się kochać i nie myl to zauroczeniem. Muszą nawzajem spełnić swoje potrzeby, oczekiwania i pragnienia. I muszą wychodzić sobie naprzeciw. Muszą nauczyć się rozmawiać z sobą, bo to nie jest łatwe. Tutaj nie było pracy nad związkiem. Poprzez brak tej pracy powstała taka małpa i Tarzan.
Czyli on może cię zapytać, czym tak ładnie pachniesz? Co to jest za zapach? A ty jemu odpowiesz, że to jest zapach bananowy. On ci odpowie, że pasuje do takiej małpy. A ty jemu odpowiesz, okej, ale jaka małpa, taki Tarzan. Jeżeli nie wykonaliśmy pracy nad związkiem, mijacie się w fundamentach, to lepiej jest odejść i poszukać sobie kogoś innego, kto by chciał pracować nad związkiem, wykonać tytaniczną pracę. A to nie jest łatwe. Ale czym trudniej, tym lepiej dla ciebie, bo wtedy spotkasz odpowiedniego dla siebie partnera. I tego ci życzę. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot, dba o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów. Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłości. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.